No myślę, że Muzeum Motoryzacyjna WENA w Oławie to jest obowiązkowy punkt programu dla każdego fana motoryzacji, przynajmniej z województwa opolskiego i dolnośląskiego. A na razie oglądamy motory, skutery. Powiem wam, ilość robi wrażenie. A patrzcie, tu macie Junak. No to idziemy zobaczyć wystawę z PRL-u. O, i pałka samobijka. Samoloty. Powiem wam, że miałem taki telewizor nawet. O, i takiego górnika miałem.
No to kliknij wiatrak, ten czerwony. Patrz, on jeszcze będzie się ruszał, widzisz?
Zawiadowca po ostatnim incydencie powiedział, cytuję, jak złapię kogoś na torach po opuszczeniu szlabanu, to osobiście do
Ale numer, patrzcie.
CPN.
CPN.
Dystrybutor.
O, to jesteśmy w autobusie. A muszę powiedzieć, że muzeum robi wrażenie. Naprawdę warto odwiedzić.
Co to jest 229 100 km?
Tak. Właściciel kupił to auto, żeby mieć kartki.
Żeby co mieć?
Mieć kartki. To jest ciekawostka. <laughs> To jakby go ktoś ten przyplaszczył, nie? O, Magda, chodź, pokażę ci ten. Jak działa mechanizm różnicowy. No, prawie takim samym kadetem jeździłem kiedyś. No, to praktycznie na siedząco można serwisować. O, i tarpan się znalazł. Tutaj mamy żuki, nyski, żuk.
Muzeum naprawdę robi wrażenie. Oprócz tego, że jest cała masa eksponatów, są multimedialne różnego rodzaju gadżety. Naprawdę można polecić. O, i coś dla offroadowców. Polonez przygotowany do offroadu. O, silnik Wankla.
Bardzo ciekawy to tak dla poglądowo dla nas.
A są te nowe Mazdy. 13 nowych Mazd mają. O, i można sobie pod syrenę zajrzeć. I coś dla fanów motoryzacji 4x4.
Dostawczym.
No, podsumowując, Muzeum WENA robi ogromne wrażenie. Ilość eksponatów, jaką udało mi się tutaj zgromadzić, to wgniata. Także myślę, że to jest obowiązkowy punkt programu wycieczek dla wszystkich pasjonatów, a przynajmniej z województwa opolskiego i dolnośląskiego.
Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to bardzo chciałbym Was zaprosić do subskrybowania. Nie ominą Was wtedy kolejne materiały związane z kanałem. Jeżeli materiał Wam się spodobał, no to łapka w górę. Jeżeli nie, no to łapka w dół. Takie są zasady YouTube'a. Ja się nie obrażam. Do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć.